Witam serdecznie na moim kanale Trygon Wody, Ryby, Raki oraz Skorpiony. Zapraszam Was, kochani, do czytania tygodniowego od 21 do 27 listopada. Sprawdzimy energię na najbliższy tydzień, czyli pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Przypominam, że czytanie to jest ogólne, dlatego nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne i bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie ofertę. Tam są zdjęcia, opisy, także możecie dobrać odpowiedni kamień dla siebie. Wówczas będzie działał jak osobisty, chroniący Was talizman. Zaczynamy czytanie tygodniowe. 21-27 listopad, rybki. Karty nam coś tutaj same wyskakują, więc bierzemy, zobaczymy, jaki jest przekaz. Moje drogie rybki, kończy się jakiś trudny etap waszego życia, ósemka mieczy, czyli tak jakby klatka emocjonalna, blokada wewnętrzna. I wy tutaj, kochane rybki, tak jakby uwalniacie się z tego, z tych myśli, z trudnej depresji, z jakiejś po prostu sytuacji, gdzie no, tkwiłyście w miejscu, nie mogłyście ruszyć do przodu, być może czekałyście na kogoś bądź na coś, jakaś sytuacja się długo nie zmieniała. No i tutaj, kochani, przychodzi sąd. Oczyszczenie atmosfery, przebaczenie, jakaś szczera, otwarta rozmowa. I co Was może zasmucić? Król kielichów. Jest jakiś mężczyzna, który ukrywa uczucia przed Wami. Osoba, która może mieć też problemy z alkoholem, ale jest to też mężczyzna, być może rak, skorpion, ryba. Ktoś, kto jest z Waszej przeszłości, być może nie macie kontaktu. Natomiast tu się pojawia oczyszczająca rozmowa, jakieś twarde cięcie. Może być tak, że część rybek w ogóle odcina się od tej znajomości, idzie do przodu, bo macie dość tego czekania. A jest pewna grupa rybek, która po prostu będzie w tym tygodniu miała taką oczyszczającą rozmowę. Ta osoba Wam powie, o co chodzi. Tu mamy świętowanie, tu mamy trójkę kielichów, czyli jakieś miłe spędzenie czasu. I ta rozmowa może doprowadzić do konkretnych właśnie decyzji. Ktoś może powiedzieć o swojej miłości, o tym, że ukrywał te uczucia. Ktoś może wyjawić po prostu to, co gdzieś tam w nim głęboko siedzi, ukryte. No i macie kartę maga, kartę działania, ruszenia do przodu, jakąś inicjatywę przejmujecie.
Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, bo tu jest też dwójka buław, czyli podjęcie decyzji, ruszenie do przodu, dla rybek sukcesy w pracy. Jeżeli pracujecie jako artyści, to tu będzie sława, docenienie, uznanie. Jeżeli macie własną działalność, kochani, nowi klienci, kontrahenci na horyzoncie, tutaj będziecie działać. Wszystko na własną rękę, także widzę, że bardzo fajnie, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, jest sukces, może być jakaś impreza w pracy, oblewanie tego sukcesu, no i spotkanie w gronie znajomych. Tutaj niektóre rybki w ogóle odcinają przeszłość całkowicie i ruszają do przodu. Zostawiacie w przeszłości kogoś, kogo być może skrycie kochaliście, no ale ta osoba nie potrafiła się określić, dlatego też no, ruszacie do przodu, tak, z pełnym impetem. Nie będziecie się zastanawiać i tracić czasu na to, czy ktoś was chce, czy nie, bo jeżeli po prostu jest miłość, to jest, a jeżeli nie ma, to jej po prostu nie ma i to widać od razu. Tutaj, jeżeli, kochani, chodzi o zdrowie, macie kartę siły, kartę mocy. To są problemy z układem odpornościowym, to jest również osłabienie ogólne, ale czasami pokazuje się w tej karcie anemia. Także na to, rybki, zwróćcie uwagę. Tutaj, kochani, zadbajcie przede wszystkim o siebie, o swój komfort psychiczny, nie blokujcie się, myślcie bardziej pozytywnie. No wiadomo, że ten listopad jest takim trochę depresyjnym miesiącem, ale nawet jeżeli pojawiają się jakieś trudne sytuacje, to pamiętajcie również, że nie ma sytuacji bez wyjścia. Zawsze jest jakieś rozwiązanie, zawsze można zacząć pozytywnie myśleć, wychodzić do ludzi, spotykać z przyjaciółmi i w tym momencie gdzieś tam to wszystko nam się zaczyna układać, tak? Więc drogie rybki, głowa do góry, więcej optymizmu. Trzymam za Was mocno kciuki, powodzenia w sferze zawodowej, bo widzę, że tu osiągacie sukcesy. No i zobaczymy, co dla raków. 21, 27 listopad. Raki, co dla raków? Ło, raki rydwan, wasza karta, ruszacie do przodu, wy tęsknicie za kimś. Wy za kimś tęsknicie, wy nie potraficie czegoś odpuścić. Wydaje wam się, że może już nie ma możliwości powrotu do kogoś. Do przeszłości odchodzi czekanie z podjęciem decyzji. Bo tu macie ósemkę pentakli i kochanków. To jest czekanie z podjęciem decyzji. Wy nie mogliście długo jakiejś decyzji podjąć, zastanawialiście się, co zrobić. Woleliście grać na zwłokę, przeczekać to wszystko. Ale, kochani, już czekać nie można, tak? Wy się obawiacie jakiejś rozmowy z kimś, wy się obawiacie, że ktoś wam powie prosto w twarz, co o was myśli, po tym, co zrobiliście. Ruszacie do kogoś, chcecie porozmawiać, bo tęsknicie, bo brakuje wam tych uczuć, tak? Ale tu jest jakieś zamknięcie czegoś, jakiejś przeszłości uczuciowej. Może zamykacie jakieś związki, rozwody i po prostu podejmujecie decyzję o tym, że chcecie być szczęśliwi, wejść w związek z kimś nowym.
Ale też to jest takie podjęcie decyzji o całkowitym odcięciu się od toksyczności, od ludzi, którzy z Wami nie rezonują, którzy Was unieszczęśliwiali i ruszenie całkowicie do przodu, kochani. W pracy też macie sukcesy, jakaś nowa możliwość do zarobkowania, nowa oferta, być może jakiś przyjaciel Wam zaoferuje, nie wiem, pracę z nim, współpracę. To jest też jakaś dobra wiadomość o podwyżce, o awansie. Możecie otrzymać jakąś premię fajną. Także pozytywne karty. Zdrowotnie As Pentakli to raczej wyzdrowienie, tak? Jeżeli borykaliście się z problemami zdrowotnymi, to tutaj będzie wyzdrowienie. Wyniki okażą się dużo lepsze. Także myślę, że będziecie zadowoleni. Natomiast, kochani, no jak długo zwlekaliście z podjęciem jakiejś decyzji, może tak być, że kogoś utraciliście, bo ta osoba czekała, czekała, się nie doczekała i możecie po prostu przeżyć rozczarowanie uczuciowe. Także, kochani, jeżeli kogoś kochamy, to nie czekamy z decyzją. Nie zastanawiamy się, co będzie, czy warto ryzykować. Po prostu, kochani, czasem potrzeba jest takiej odważnej decyzji, podjęcia tej decyzji, bo możecie stracić naprawdę fajną miłość w swoim życiu. No i wiele osób właśnie w tym roku potraciło takie miłości, ponieważ wykonuję dużo czytań prywatnych, także kochani, no i raczki, i ryby, inne znaki też mają z tego tytułu problemy. Dużo jest takich właśnie relacji, które się porozpadały do października, bo tak jak zawsze mówiłam w moich czytaniach, no tylko to, co prawdziwe, przetrwa. No i w tym wypadku raczki, jak nie zawalczycie, to macie chyba ostatnią szansę z tego, co widzę. To będzie decydujący tydzień, czy wrócicie do siebie, czy nie. Oczywiście do waszej miłości, nie do osoby toksycznej z przeszłości. Także tutaj trzeba podjąć kluczowe decyzje. Zapraszam Was do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Zobaczmy skorpiony na koniec, 21-27 listopad. Te wszystkie znaki wodne mają jakieś szczere rozmowy w tym tygodniu, no. A skorpiony, energia seksualna, wchodzimy, romansiki, bawimy się tutaj, och, a co, czemu nie? Jakiś rydwan, wyjazd, może służbowy, może w pracy jakiś romans. Tu mam przy Was raka, tu mam przy Was wodnika, byka, pannę, koziorożca też. Kochani, jeżeli Wy za kimś tęskniliście, rozpaczaliście, tu może być jakiś nowy początek, spotkanie z kimś. Szybka energia seksualna, może być tak, że będzie spotkanie i bam, zaraz wylądujecie w łóżku. No naprawdę jest ogień. Tu jest ogień z tych kart. Jest jakaś szczera rozmowa, jest podjęcie decyzji, dwójka pentakli, o tym, co robimy, tak? Czy ruszamy razem przed siebie, czy zamieszkamy razem, czy wchodzimy w związek, czy po prostu to zamykamy. W pracy macie słońce, więc spełnienie marzeń, możliwa podwyżka, awans. Tutaj, kochani, zostaniecie docenieni, możecie otrzymać wymarzoną pracę. No słońce to jest karta ochronna całego rozkładu, także macie pozytywne wiadomości. Dużo dobrych wibracji w tym tygodniu czuję przy Was.
Więc kochani, myślę, że te szczere rozmowy, które przeprowadzicie z ludźmi, też Wam otworzą oczy na pewne sytuacje. Zdrowotnie pokazała mi się siódemka mieczy. No to jest zapalenie nerwów i zwyrodnienie stawów. Także to być może dla kogoś miał być przekaz. No i tu król mieczy, tak, kochani, zachowajcie po prostu zdrowy umysł, taki otwarty. Jak z kimś rozmawiacie, to mówcie szczerze, co czujecie, czego oczekujecie, tak? Nie pozwólcie, żeby ktoś Wam wszedł na głowę. Za to bardzo taki fajny tydzień, skupiacie się mocno też na pracy, na budowaniu swojej stabilizacji. Być może bierzecie też jakąś właśnie dodatkową pracę, żeby więcej zarobić na rachunki, ale widzę też jakieś wyjazdy, przeprowadzki, zmianę miejsca zamieszkania, zmianę kursu, wejście w jakiś fajny związek, który może być bardzo przyszłościowy. Także fajnie się zapowiada cały tydzień dla Was, kochani. Trzymam kciuki, pozdrawiam, zapraszam do czytań prywatnych.